Otóż czego można życzyć kobietom w Dniu Kobiet? No tego, żeby mogły wreszcie być kobiece. W Szwecji, jak była taka dominacja straszliwa lewicy 20 lat temu, to jeżeli kobieta spróbowała na przykład na ulicy zakołysać biodrami, no to inne patrzyły na nią jak na wroga rodzaju kobiecego, prawda? Kobieta ma być sztywna, taka, prawda, jak mężczyzna, prawda, albo jeszcze bardziej. Albo jeszcze bardziej. Także żeby kobiety mogły być kobiece. My chcemy żyć w normalnym świecie, w którym mężczyźni są męscy, a kobiety są kobiece, a nie wszyscy są jednakowi. I myślę, że to jest przyjemny świat i dla mężczyzn, i dla kobiet. Lewica usiłuje, tak samo jak kiedyś mówiła o walce robotnika z przedsiębiorcą, co jest pewnym nonsensem, bo przecież robotnik jest konkurentem innego robotnika, a przedsiębiorca jest konkurentem innego przedsiębiorcy. Natomiast robotnik jest sojusznikiem swojego przedsiębiorcy i odwrotnie. Tak samo nie ma żadnej walki między mężczyznami a kobietami, jak usiłuje to przedstawić lewica. Najlepszym sojusznikiem kobiety jest jej mąż i odwrotnie, prawda? Ona nie urzędnik państwowy, nie minister jest sojusznikiem kobiety w walce z mężem, tylko mąż jest sojusznikiem kobiety w walce z biurokracją państwową, która usiłuje od niej i od męża wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy. Czyli on i ona to jest ta rodzina, która walczy tutaj o przyszłość swoją, swoich dzieci i o to chodzi, żebyśmy żyli w takim modelu. I żebyśmy jak najszybciej wrócili do normalności, w którym takie rzeczy oczywiste, o których mówiłem przed chwilą, będą powszechnie przyjmowane, a nie jakieś zupełnie chore pomysły. Ja akurat kiedyś miałem taką dyskusję, to były takie feministki z pisma Cosmopolitan. Nie wiem, w życiu tego nie czytałem, ale widziałem parę razy, jak to wygląda, okładkę tego pisma. I co mnie zdumiało? Coś z nimi w ogóle nie jest w porządku. Taka dyskusja była w telewizji, już wieczorem, koło północy to było. No, dyskutowaliśmy sobie i po spotkaniu normalnie podchodzę, prawda, i chciałem tam omówić to już tak prywatnie jakieś kwestie, no to wstaje jakaś taka pani, wyglądająca prawie jakby ciężary podnosiła na co dzień i mówi do mnie, ty, trzy kropki, już po nie musimy z tobą rozmawiać. Nie wiem, ja nie byłem na ty, no więc zrobiłem minę jak w seksmisji kobieta mi bije, prawda? I sobie spokojnie poszedłem, ale jedna taka z nich robiła wrażenie, że wygląda trochę jak kobieta, więc spróbowałem ją, że tak powiem, zaprosić na kawę i żeby się dowiedzieć, o co im tak naprawdę chodzi. No i wychodzimy z tej telewizji.
Wychodzimy z tej telewizji i w drzwiach ja otwieram drzwi normalnie, prawda? To otwieram i tak lekko ją dotknąłem pleców, normalnie przepuszczam przed siebie, normalnie. Ona cała tak. One są chore psychicznie te kobiety, więc coś jakoś zbudowane. No. Także ja bym chciał, żeby kobiety mogły czuć się normalnie kobietami. No, normalnie kobietami, żeby mogły liczyć na swoich mężczyzn. Że ich mężczyźni w razie czego obronią, że w razie czego tam jakiegoś bandziora pobiją, na będą mieli prawo do posiadania broni, prawda, będą mogli zastrzelić tego bandytę, jeżeli na nich napadnie. Krótko mówiąc, jak w Ameryce był taki wyrok parę lat temu, gdzie jakiś facet w barze poklepał nie swoją kobietę po tyłku, no i jej partner dał mu w zęby i ten pozwał go do sądu. Sąd uniewinnił tego, co dał mu w zęby, oświadczając, Ameryka potrzebuje odrobiny sprawiedliwości wymierzanej na miejscu. Otóż chciałbym, żebyśmy żyli w państwie, w którym sprawiedliwość można wymierzyć na miejscu i w którym kobieta czuje się bezpieczna pod opieką swojego mężczyzny.